Las gminny Kluczbork. Drzewo z kropkami. Fajne drzewo. Fajne kropki. dwudziesty piąty kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Fajne drzewo. Fajne kropki. Fajnie puka. Przejdźmy do drugiego drzewa. O, jaka średnica, wiadome. Gdzie ten kawałek trafił? Na jakich papierach? I ostatecznie gdzie? Pff, można se sprawdzić. A faktycznie też gdzie? Tak wyglądają lasy gminne Kluczbork. Ochrona środowiska. A zaraz jeszcze jedno ciekawe, fajne miejsce. Strasznie bezpieczne. Pokażemy. Taka studzienka. Otwór. Na pewno nic tu nie wpadnie, bo to jest około sześćdziesiąt centymetrów. Ten górny właz przeze mnie zakładany był około dwóch lat temu, bo był i tak zdjęty. No, na tym dzisiaj skończymy.